Cześć, jestem już prawie po cało, całodziennej, całonocnej podróży. Jesteśmy ciągle w Qatar Airways. Teraz jesteśmy w Wietnamie, w Ho Chi Minh. Yy, Tu jest już międzylądowanie. Stoimy w samolocie i po prostu yy, część ludzi wysiadła, część to znaczy dziewięćdziesiąt pięć procent chyba. Ciągle wysiadają nawet, to widać. A my tu zostajemy w kilka osób i lecimy dalej. Ja nie wiem, czy oni puszczą takiego wielkiego Boeinga siedem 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 trzysta, nie wiem, w kilka osób? Czy tak strasznie dużo ludzi tu wsiądzie? Zaraz się, zaraz się o tym przekonamy, ale to jest bardzo ciekawa sytuacja, jak dla mnie. Zaraz pokażę, ile ludzi zostaje. Wszystko jest puste, wszyscy wysiadają. Prawie nikt nie zostaje, tak szczerze mówiąc. My zostajemy. Także wygląda tak, jakbyśmy lecieli do jakiejś super dziczy, bo tam już nikt nie leci. No ale co zrobić? Jak trzeba coś załatwić, to trzeba, tak? Trochę jestem zmęczony, to chyba widać. Ale jeszcze tylko chwila. Godzina też zmieniona, już sześć godzin różnicy. Masakra. No dobra, tak to wygląda. Zostajemy, czekamy i tyle. I lecimy dalej.